Tatulu, kochany.
Wyślij mi szybko klucz dostępu do skarbca. Twoja Jadzia.
Kiedyś ludzie nabierali się na fałszywe wiadomości, ale człowiek Replika zawsze sprawdza, kto go prosi o pieniądze. Halo, córcia?
Jeżeli chleb żytni Dzięki.
Może żytni.
Nie schodzi jak świeże bułeczki, to albo robisz szybką degustację, bułka z masłem, albo zachwalasz właściwości żytniego w internecie. Sprzedaż i reklama w internecie. home kropka p l, własna strona to dopiero początek.
Moda na bio? Zawsze w Kauflandzie. Około stu produktów z kolekcji bio do wyboru. Moda na wege? Zawsze w Kauflandzie. Około stu pięćdziesięciu produktów wegańskich i wegetariańskich. I życie w stylu wege jest łatwe. Moda na świadome? Zawsze w Kauflandzie. Świadome odżywianie dzięki setkom produktów. I wiesz, co jesz. Od czwartku cytryny Kabio opakowanie pięćset gramów trzy czterdzieści dziewięć. A dania gotowe, wegańskie lub wegetariańskie Garden Gourmet siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Domestos wywraca do góry nogami świat walki z zarazkami. Nowy Domestos Power Foam zabija zarazki w najtrudniej dostępnych miejscach. Domestos nie do zatrzymania.
Teraz prędzej, bardziej, więcej tempa.
Łączmy się szybciej. pięć G bardziej. Teraz w T-Mobile Xiaomi Redmi Note trzynaście Pro Plus pięć G aż o tysiąc złotych taniej.
O, Maciek! Zaczęło się!
Co?
To! Weekend promocji w Żabce.
A w weekend promocje w Żabce są większe. Czekolada Milka za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie dwóch i Doritos za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie dwóch sztuk.
A jeszcze takie orzechy przyniosłem.
A kiedy zamieszkamy razem?
Tak, daj orzechy Felix, a weźmie całą rękę. Ale ja się nie dziwię. Bez tłuszczu i tak chrupią.
Felix, nerkowce i migdały z pieca. Bez tłuszczu i bez trudnych pytań.
He's got the highway in his blood. He was born to run, born to run.
Red Bull doda ci skrzydeł.
Każde pokolenie ma własny smak. Każde pokolenie pragnienia ma. Każde pokolenie chce lepiej żyć i razem być. Każde pokolenie ma własny głos. Nasze pokolenie chce odkryć coś. Nasze Pokolenie smak życia zna, jak ty i ja.
Każde pokolenie ma swój Hortex.
Przy ulicy Finansowej mieszka Ania, która marzy o wygodnym autku. Nierabialne? Rabialne. Z pożyczką do dwudziestu tysięcy złotych, którą zaczniesz spłacać po dwóch miesiącach. R R S O dwadzieścia pięć i siedemdziesiąt cztery setne procent. Sprawdź u doradcy. Provident. Jest dobrze.
Jak sfinansować zakup wymarzonego mieszkania? Wejdź na otodom kropka p l, skorzystaj z bezpłatnego wsparcia ekspertów i miej poczucie dobrze podjętej decyzji. Otodom. Adresujemy marzenia.
Tylko we własnym domu możesz być gwiazdą, mistrzem parkietu, księżniczką, dekoratorem lub zawodowym kanapowcem. Freedom. Pewna droga do domu.
Jadłaś parówki?
Mm-mm. Na śniadanie jem dżem.
Widelcem. Wiem! Wszyscy są parówkożercy. Trudno się oprzeć.
Tarczyński naturalnie.
O, cześć Sylwia!
Cześć, cześć. Fajne Radio R M F F M.
Nie no, słuchacze najfajniejsi.
Jysk życzy szczęśliwego nowego roku. Już teraz rabat do pięćdziesięciu procent na wybrane meble. Lub rabat do sześćdziesięciu procent na wybrane kołdry i poduszki. I pamiętaj, że oferujemy trzydziestodniową gwarancję ceny. Jysk!
Scandinavian Sleeping and Living.
Wszystko, czego dziś chcę.
Pamięta o tym Intermarché.
A teraz kawa Woseba tylko osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Zabiera, zabiera.
Intermarché. Wszystko, czego dziś chcę.
Pani Basiu, zakładam firmę i pytałem już chyba wszędzie o ten cały podatek V A T. I nie wiem, który wybrać. Same sprzeczne informacje. To nie takie proste. Poradzi mi pani? Mówiła pani, że wie wszystko o wacie.
Tak, o wacie. Ale cukrowej.
Zakładasz firmę i masz pytania? Każdy może je mieć, nie tylko o V A T. Zyskaj wsparcie księgowych podczas zakładania firmy. Załóż ją od ręki na mbank kropka p l lub w placówce. A przy okazji zakładania firmy otwórz konto. zero złotych za pakiet przelewów i prowadzenie konta na zawsze. mBank.
Cały czas trwa wasze ulubione szlagiery. Dziesiątej tylko w telewizji Szlagier T V.
Czyli to jest ta biała godzina, na którą...
Paryż cię nie zachwycił, co?
Paryż nie bardzo, ale ty.
Oszczędzajmy na białą godzinę, czyli na to, co chcemy, żeby się wydarzyło. Teraz do siedmiu procent na koncie oszczędnościowym. I N G, twój asystent w oszczędzaniu.
Pani Basiu, zakładam firmę i pytałem już chyba wszędzie o ten cały podatek V A T. I nie wiem, który wybrać. Same sprzeczne informacje. To nie takie proste. Poradzi mi pani? Mówiła pani, że wie wszystko o wacie.
Tak, o wacie. Ale cukrowej.
Zakładasz firmę i masz pytania? Każdy może je mieć. Nie tylko o V A T. Zyskaj wsparcie księgowych podczas zakładania firmy. Załóż ją od ręki na mbank kropka p l lub w placówce. A przy okazji zakładania firmy otwórz konto. zero złotych za pakiet przelewów i prowadzenie konta na zawsze. mBank.
W nowym roku będę bardziej eko.
A ja bardziej fit.
Twoje cele, twoje decyzje. Realizuj je z kontem Millennium trzysta sześćdziesiąt stopni i innowacyjną apką Bank Millennium.
Każde pokolenie ma własny smak. Każde pokolenie pragnienia ma. Każde pokolenie chce lepiej żyć i razem być. Każde pokolenie ma własny głos. Nasze pokolenie chce odkryć coś. Nasze pokolenie smak życia zna, jak ty i ja.
Każde pokolenie ma swój Hortex.
Moda na bio? Zawsze w Kauflandzie. Około stu produktów z kolekcji bio do wyboru. Moda na wege? Zawsze w Kauflandzie. Około stu pięćdziesięciu produktów wegańskich i wegetariańskich. I życie w stylu wege jest łatwe. Moda na świadome? Zawsze w Kauflandzie. Świadome odżywianie dzięki setkom produktów. I wiesz, co jesz. Od czwartku cytryny Kavio opakowanie pięćset gramów trzy czterdzieści dziewięć. A dania gotowe, wegańskie lub wegetariańskie Garden Gourmet siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Teraz prędzej, bardziej, więcej tempa.
Łączmy się szybciej. pięć G bardziej. Teraz w T-Mobile Xiaomi Redmi Note trzynaście Pro Plus pięć G aż o tysiąc złotych taniej.
O, Maciek! Zaczęło się!
Co?
To! Weekend promocji w Żabce.
A w weekend promocje w Żabce są większe. Czekolada Milka za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie dwóch i Doritos za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie dwóch sztuk.
Roszpunko, twój crush przybył!
Poczekaj, najdroższy, rozpuszczę tylko włosy.
O, a, za krótkie o włos!
W takim razie musisz poczekać, aż trochę podrosną.
Co? Żebym wcześniej nie wyłysiał.
Oj tam, nic nie trwa wiecznie.
Lepiej napij się Red Bulla.
No tak, bo doda mi skrzydeł.
Tak, ale oprócz ciała ożywia też umysł, więc ruchy na dół i otwórz te królewskie drzwi.
Tylko we własnym domu możesz być gwiazdą, mistrzem parkietu, księżniczką, dekoratorem lub zawodowym kanapowcem. Freedom. Pewna droga do domu.
Piękna uroczystość.
Tylko ta niestrawność.
Fajna zabawa! Jedynie ten ból brzucha.
Niezła wyprawa, gdyby nie wątroba.
Jedyny problem to niestrawność czy wątroba? Sięgnij po Raphacholin C. Jedyny taki lek. Raphacholin C leczy niestrawność, chroni wątrobę, zwalcza ból brzucha. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Raphacholin C. Dobre trawienie i ochrona wątroby.
Wiem! Wszyscy są parówkożercy.
Jest ostatnia paróweczka.
Hmm. Trudno się oprzeć.
Tarczyński naturalnie.
O, cześć Sylwia!
Cześć, cześć. Fajne Radio R M F F M.
Nie no, słuchacze najfajniejsi.
Jysk życzy szczęśliwego nowego roku. Już teraz rabat do pięćdziesięciu procent na wybrane meble. Lub rabat do sześćdziesięciu procent na wybrane kołdry i poduszki. I pamiętaj, że oferujemy trzydziestodniową gwarancję ceny. Jysk!
Scandinavian Sleeping and Living.
Stara czy nowa? Każda ekipa jest ważna, kiedy możemy pomóc Wielkiej Orkiestrze. Dlatego wpłacam do Eskarbonki od Mastercard, którą założyła Mruwa. O ta! Wpłacaj do Eskarbonki od Mastercard i wspieraj z nami Wielką Orkiestrę.
Pomagać znów pełnym składem. Bezcenne.
Na wasze ulubione szlagiery.
Słyszymy się już niebawem.
Czyli to jest ta biała godzina, na którą oszczędzałeś.
Paryż cię nie zachwycił, co?
Paryż nie bardzo, ale ty?
Oszczędzajmy na białą godzinę, czyli na to, co chcemy, żeby się wydarzyło. Teraz do siedmiu procent na koncie oszczędnościowym. I N G, twój asystent w oszczędzaniu.
Pani Basiu, zakładam firmę i pytałem już chyba wszędzie o ten cały podatek V A T. I nie wiem, który wybrać. Same sprzeczne informacje. To nie takie proste. Poradzi mi pani? Mówiła pani, że wie wszystko o wacie.
Tak, o wacie. Ale cukrowej.
Zakładasz firmę i masz pytania? Każdy może je mieć. Nie tylko o V A T. Zyskaj wsparcie księgowych podczas zakładania firmy. Załóż ją od ręki na mbank kropka p l lub w placówce. A przy okazji zakładania firmy otwórz konto. zero złotych za pakiet przelewów i prowadzenie konta na zawsze. mBank.
Każde pokolenie ma własny głos. Nasze pokolenie chce odkryć coś.
Odkryj gorącą nowość. Warzywa do zapiekania Hortex w dwóch pysznych smakach. Każde pokolenie ma swój Hortex.
Moda na bio? Zawsze w Kauflandzie. Około stu produktów z kolekcji bio do wyboru. Moda na wege? Zawsze w Kauflandzie. Około stu pięćdziesięciu produktów wegańskich i wegetariańskich. I życie w stylu wege jest łatwe. Moda na świadome? Zawsze w Kauflandzie. Świadome odżywianie dzięki setkom produktów. I wiesz, co jesz. Od czwartku cytryny Kabio opakowanie pięćset gramów trzy czterdzieści dziewięć. A dania gotowe, wegańskie lub wegetariańskie Garden Gourmet siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Teraz prędzej, bardziej, więcej tempa.
Łączmy się szybciej. pięć G bardziej. Teraz w T-Mobile Samsung Galaxy S dwadzieścia cztery F E pięć G aż o sześćset złotych taniej.
A Anna Mucha czego słucha?
U mnie leci hit za hitem.
Ja mam hit. Wyprzedaż Play! Teraz smartfony pięć G do pięćdziesiąt procent taniej w ofercie z abonamentem.
Co jeszcze na playliście?
Motorola Edge pięćdziesiąt Pro pięć G.
Oh, yeah, yeah, yeah.
Przebojem skradł mi pan serce.
Przejdź do Play i skorzystaj z noworocznej wyprzedaży. Teraz Motorola Edge pięćdziesiąt Pro pięć G do pięćdziesięciu procent taniej, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Jakieś życzenie noworoczne?
Bis, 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 bis!
A wiesz, że dzięki Oto Dom możesz poczuć spokój? Bo dom pełen zrozumienia to przestrzeń sprzyjająca rodzinom, także patchworkowym. Oto Dom. Adresujemy marzenia.
Tylko we własnym domu możesz być gwiazdą, mistrzem parkietu, księżniczką, dekoratorem lub zawodowym kanapowcem. Freedom. Pewna droga do domu.
Piękna uroczystość. Tylko ta niestrawność.
Fajna zabawa! Jedynie ten ból brzucha.
Niezła wyprawa, gdyby nie wątroba.
Jedyny problem to niestrawność czy wątroba? Sięgnij po Rafacholin C. Jedyny taki lek. Rafacholin C leczy niestrawność, chroni wątrobę, zwalcza ból brzucha. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Rafacholin C. Dobre trawienie i ochrona wątroby.
Wiem! Wszyscy są parówkożercy.
Jest! Ostatnia paróweczka.
Hmm. Trudno się oprzeć.
Tarczyński naturalnie.
O, cześć Sylwia!
Cześć, cześć. Fajne Radio R M F F M.
Nie no, słuchacze najfajniejsi.
Milka. Delikatność smakuje lepiej po sąsiedzku.
Jysk życzy szczęśliwego nowego roku. Już teraz rabat do pięćdziesięciu procent na wybrane meble lub rabat do sześćdziesięciu procent na wybrane kołdry i poduszki. I pamiętaj, że oferujemy trzydziestodniową gwarancję ceny. Jysk!
Scandinavian Sleeping and Living.
Ruszyła wielka wyprzedaż w Media Expert. Teraz telewizory smart, laptopy gamingowe, piekarniki parowe, ekspresy ciśnieniowe, roboty sprzątające w super niskich cenach.
Bo w Media Expert taniej masz.